Czemu ja, czemu ja? Mam tu grać, mam tu grać, mam tu grać. Edgariusem zaraz zagramy showdown. Solo. Nie fajna topa. Hej, hej, hej. Włącza nam się gra. Mamy Edgar i ja i ten typ. Hej, hej, hej. Rozwalam Power Cubesy. Hej, hej, hej. Rozwalam Power Cubesy. Uciekam, uciekam. Kampię się. Na chwilę. Biorę Power Cubesa. Biorę Power Cubesa. Power. Biorę Power Cubesa. Rozwalam skrzynki i wylatują dwa Power Cubesy. Już mam tu pięć Power Cube'ów. Hej, hej. O nie, widzę strefę. Już mam tu naładowanego ulta. Hej. Na Karla zabiję Edgara. Hej, hej, hej.
On jest taka sigma, hej, hej, on jest taka sigma.
Zabije mnie ten już Karl.
Ale teraz o Karlu mówię.
Drugie miejsce, szóste miejsce.
Skupcie się na mojej piosence. Już pierwsza wrzucona.
Szóste miejsce.
Dajcie suba, dajcie lajka dla Geja, czyli Edgeja.
Szóste miejsce. A dla mnie to porażka, to nic jest.
Edgejusa, Edgejusa.
Patrzymy w aktualizację.
Wchodzicie w aktualizację.
Pamiętacie, jak było sto stardropów? Powróciły skrzynki, megaboxy. To kto się cieszył wczoraj, to fajne. Nowe wydarzenie. Nowe wydarzenie. Zaraz, zaraz. Nowe wydarzenie. Zaraz. Wezmę nowy Rico za dziesięć megaboxów. Nowy Rico jest za dziesięć megaboxów. Hej, hej, hej. A jest nowy Rico. Hej, hej. Jest mój nowy Rico. Jest nowy Rico. Hej, hej. Jest, jest Dragon. No, najnowszy. Ale jest nowszy Berry. Shiny do mnie pisze. Czy to jest coś tam? Ale my zaraz kończymy. Dopiero jest trzy minuty, jeszcze pięć minut. Wytrzymajcie.
Halleluja. Pan P. jeden, dwa, trzy. Pan P. jeden, dwa, trzy. Zaraz zobaczymy. Pan P. jeden, dwa, trzy. Pan P. jeden, dwa, trzy. Pan P. Mi ten skin jest przekozacki. Hej. Jean. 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 Tyle motek. Hej, hej, hej. Tyle motek. Takich pięknych. Takich pięknych emotek jest wiele. Drużyna są najlepsze. Halleluja. Nie mam niektórych kupionych, ale chciałbym tą za dziewiętnaście gemów. Nie mogę, bo mam tylko dwanaście. Zauważyłem. Jeszcze cztery minuty do końca. Sobie zagramy Ranked lub Showdown. Hej, hej. To mocny bardzo beat. Ej, ej. Słuchaj do końca. Knockout szelką, hej. Szelką knockout. Lecimy, let's go, wygramy to. Przegramy. Ktoś wybrał, wybrał Daryla, ktoś wybrał Broka, a ja Szelkę. A ja Szelkę. A ja Szelkę. A ja Szelkę. Halo pum, nawalamy. Idę do wyrzutni. Zobaczymy, czy tam jest aż, aż. Zamordował prawie mnie. Czy Karl mnie zamorduje? Nie wiadomo było, ale teraz nas, e, chyba my teraz przegramy. Ale nie wierzcie w to, bo moje życzenia się spełniają. Alleluja, halleluja, moje życzenia się spełniają. Nie przegraliśmy. Teraz się zaczyna kołysanka do snu. Hej, hej, hej. Ty nie śpij, tylko patrz na to, jak ja gram. Nowe odcinki, nowa piosenka. Ha, ha, ha. Ale ze mnie bambik, ale ze mnie bambik. Mam osiem tysięcy puszek, dajcie za to subka i lajka. Lajka, lajka, lajka.
Alleluja. Lajka, lajka, dajcie mi lajka, dajcie mi lajka, dajcie mi lajka, dajcie mi lajka. No i komentarz, lubię cię. To ja ci przypnę serduszko też i będziesz u mnie może na odcinku. Hej, hej, jestem u babci, więc muszę mieć internet, więc se pyknę showdown lub solo. Showdown. Zabijam tego ośmiobita. Hej, hej, jeszcze aż no i no i Karl, aż tylko Karl. Chciałem go pokonać, bo miałem hiperkę. Ale zaraz kończymy. I chciałbym wam podziękować, że przetrwaliście do końca. Zaraz wbijam srebro dwa. Zaraz wbijam srebro dwa. Zaraz wbijam srebro dwa. Zaklinowało się i nie mogę wyjść. Hej, hej. O, teraz, teraz zaczęło się bawić. Hej, na koniec trzeba sprawdzić. Mam czterdzieści postaci.
Teraz sprawdzamy postacie.
Zobaczymy, czy ja nie kłamę.
Hej. Edgiem ja grałem, więc się nie przejmujcie.
Edgar, czyli Edgay, czyli gay.
Hej, hej, zaraz kończymy, hej.
To jest gay z blokiem. Hej, hej, ale mocny to był beat. Hej, he, he. To nara, happy dyny, dialog, dialog. To nara. To